Hej, znacie Sony? To nie tylko konsole i słuchawki. Oto dziesięć mega ciekawostek o tej ikonie technologii, które was zaskoczą. jeden. Sony powstało w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w Tokio jako Tokyo Tsushin Kogyo. Nazwa Sony? Od łacińskiego sonus, czyli dźwięk i sonny, młody, energiczny gość. Dwa. Pierwszy produkt? Elektryczny garnek do ryżu. Totalna klapa. Sprzedali mniej niż sto sztuk, bo ryż się przypalał. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Sony zrewolucjonizowało świat muzyką. Walkman, pierwszy przenośny odtwarzacz kaset, zmienił sposób, w jaki słuchamy hitów. cztery. PlayStation? Powstało z zemsty. Sony zerwało współpracę z Nintendo i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku wypuściło konsolę, która podbiła gaming. pięć. Blu-ray to też Sony. W dwa tysiące ósmym roku ich format pokonał H D D V D i stał się królem nośników wideo. sześć. Sony Pictures to hollywoodzka potęga. Produkują hity jak Spider-Man, Jumanji czy Men in Black. siedem. Telewizory Trinitron z sześćdziesiątego ósmego roku? To Sony! Ich kineskop dawał obraz jak marzenie i zdobył nawet nagrodę Emmy. Ósmy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Sony stworzyło Aibo, pierwszego robota pieska dla każdego. Technologiczna zabawka podbiła serca. dziewięć. Robisz fotki smartfonem? Sony robi sensory C M O S do aparatów, także w iPhone'ach i Samsungach lider rynku. Ten Sony Music to Gigant. Reprezentują gwiazdy jak Beyoncé, Adele czy Michael Jackson. Kto nie zna ich hitów? Chcecie więcej takich faktów? Subskrybujcie OnlyFacts i odkrywajcie świat technologii z nami.